Zobaczcie, co u nas zaczęło się dziać. No zobacz, Lili, kto tu do nas przyjechał.
Gdzie?
A tu gdzie trochę kopania. Paweł przenosi dziewczyny, a u nas tu się dzieje. Widzicie, jak już jest podniesiona tutaj?
No, dokładnie.
A tutaj będzie chodnik i będzie wjazd do garażu.
O, te kamienie, ile kamieni.
Tak. No, już wszystko tutaj ogarniamy powoli, żeby można było funkcjonować.
Matonia.
Ale wysoko, co dziewczyny?
Wysoko?
No. Wysoko. Hejka, hej kochani, witam Was bardzo serdecznie sprzed naszego domu. Pogoda teraz jest w miarę okej, ale dalej jestem w kurce. Słuchajcie, kwiecień był przeokropny, deszczowy, dwa, może trzy dni były mega ciepłe, a teraz cały czas w kurtce. O hejka! Zapraszam panienkę, cześć Mijeczka!
Cześć.
Jaka ładna, ale razi słońce, prawda?
No.
A przed chwileczką padał deszcz. <laughs> Ale fajnie wyglądasz. Hej Lileczka, co robicie?
Gdzie cię mama szukałam?
Hejka.
Szukałaś mnie? O, hejka.
Na ogrodzie nie było, tutaj nie
Też cię szukałam.
O, dziewczyny uciekły na ogród.
było, tutaj jest.
E, później wam pokażę, co one tam wyprawiają. Jest u nas głośno. Zaczęła się kolejna budowa tutaj e, przed nami, więc trochę się dzieje, ale powiem wam, że u nas też się dzieje. Zobaczcie, ile tam jest piachu. Wreszcie zaczęliśmy robić e, na front cały ten piach, cała ta glina. Słuchajcie, tutaj nie można było podjechać. Jak gdzieś znajdę filmik, to zobaczcie, jak to wszystko wyglądało po śniegu, po roztopach. Wyobraźcie sobie, że parę razy tu się zakopałam, jak <laughs> chciałam podjechać. Było tak tu okropnie. Parkowaliśmy trochę na ulicy, trochę gdzieś z boku, tam gdzie była jakaś trawa i twarde podłoże. W domu mieliśmy totalny Saigon, tyle błota. Ja trzy cztery razy dziennie mogłam odkurzać, zmywać podłogę i cały czas był bałagan, także tutaj z frontu już troszeczkę zrobiliśmy. Na razie mamy kamyki, no jak widzicie tutaj cały czas e, coś się dzieje, piach jest w, nawieziony. Paweł musi tutaj po bokach, a to zobaczcie, e, musi wykopać dół, poprowadzić rury z rynien e, i takie odwodnienie zrobić dookoła domu, znaczy dookoła, po dwóch stronach rynny schodzą, więc drenaż musi zrobić i również mamy bardzo dużo piachu z tyłu, to zaraz też Wam pokażę, ale chodźcie, bo nadchodzą ciepłe dni. Mam nadzieję, że wreszcie będzie ciepło, bo to jest raz ciepło, raz zimno, ale że już będzie w maju ciepło. Niech będzie ciepło. Zamówiliśmy grilla. Na Morele kropka net zamówiliśmy takiego grilla. Paweł właśnie składa. Dajesz radę?
Daję.
Niech Paweł działa, działa, później Wam pokażę, jaki to model. Będzie grillowana. Niech przyjdą te ciepłe dni.
Na razie składamy, ale zimno.
Zimno.
You. I wanna know you, I wanna show you, and I wanna give you everything you wanted, and I wanna see you, don't wanna leave you, I just wanna give you everything you dream, but hold on to me, 'cause I know I can make you believe in something that only we can see. Also, baby, hold on to me, hold on to me.
Zamiast chodzić po sklepach i wybierać sprzęt, posiedziałam trochę w internecie, poczytałam, porównałam jednego grilla do drugiego grilla i wybrałam. Tak jak Wam powiedziałam, zamówiłam na Morele kropka net. Zobaczcie teraz, który to jest nasz grill. Jak możecie zauważyć, kategorii naprawdę jest bardzo dużo. Zobaczcie po kolei, jak tutaj przechodzę do domu i ogrodu. Ok. Grille ogrodowe. I tutaj można wybrać dostawa z Morele Max. Co to jest Morele Max? Zaraz Wam opowiem. Zaznaczamy to. I może jeszcze szybką dostawę. Bardzo dużo rzeczy jest z szybką dostawą. To jest nasz grill. Tylko tu jest akurat srebrny.
O Jezu.
Och, Mijuśka przyszła, chodź, pokaż się.
I Lili spadła z drzewa.
O Jezu, weszła na drzewo. Gdzie wy byłyście teraz? Robiłyście zdjęcia?
No tam, nie, tam gdzie byliśmy w tym, co i szliśmy na łąkę, wiesz. No to tam Lili się wspinała i spadła.
Mhm. A nic się nie stało?
Nie, ale trochę płakała.
Tak. Lili, wdrapywałaś się na drzewo?
Nie.
To jak spadłaś?
No. Jeden krok i spadła.
Morele Max to maksymalnie wygodne zakupy i maksymalne korzyści. Można kupić pakiet i korzystać z darmowej dostawy kurierem. I tutaj mamy różne pakiety. Oczywiście najlepiej opłaca się wykupić pakiet na dwanaście miesięcy. I tutaj, jak widzicie, maksymalnie się opłaca. Koszt rocznego pakietu Max zwraca się po złożeniu trzech zamówień. Maksymalne wygodne zakupy z Morele Max. Masz darmową dostawę dla zakupu od trzydziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych od jednego sprzedawcy. No i produkty zwracamy nawet do trzydziestu dni od otrzymania paczki. Tutaj z przodu, jak widzieliście, już jest wysypana ziemia. Chcielibyśmy zasiać trawę. No i tak z Pawłem mówimy, dobra, trawa kupiona, wszystko ok, ale hello, ale nawet nie mamy kosiarki. Młoda trawa jak rośnie, trzeba ją kosić nawet co cztery dni, więc kosiarka no musi być, także też na Morele już tutaj sobie w obserwowanych do mojej listy życzeń dołożyłam kosiarkę. Zobaczcie tam, takie wiecie, na razie wstępne E, kosiarki, którymi jestem zainteresowana. Tutaj jest moja lista zakupowa. Moja Aga ma robota koszącego i bardzo dobrze im się sprawdza. Także ja też zastanawiam się albo nad robotem koszącym, ale najpierw myślę, że kosiarka, bo to wiecie, e, dokładnie nie wiem, gdzie usytuować, bo ono musi mieć swoją bazę i takie tam, także to później sobie, ja już sobie pozaznaczałam, które mi się podobają. No na razie takie, dajcie znać, e, jakie Wy macie kosiarki, jakie Wy polecacie. Ja oczywiście e, linki do strony Morele, do naszego grilla zostawiam Wam w opisie pod filmem. No i zachęcam Was, zajrzyjcie do Morele, jest tu również marketplace, są tutaj produkty od innych sprzedawców, także warto naprawdę popatrzeć. No i z tym Morele Max jest, no, wygoda. Ok, kochani, lecę teraz zobaczyć, co dziewczyny robią. Mijuśka przyszła do pracy, one tu pięknie pracują, dziewczyny, zobaczcie, jak tu wszystko już porobione. Oj, oj, oj. Ale pracek. To grabkami tu możesz pograbić.
Nie, na razie łopatą.
Na razie łopatą? Dobra.
Tak.
A gdzie wywozisz to wszystko?
Nigdzie, na, na razie tak odwracam.
Aha. O, to tutaj wszystko, co tata, to nawet nie widziałam, to tata to wszystko porozwalał tu? To te pokrzywy ogromne, co tu rosły.
Nie, to my.
Patrzcie, jakie pokrzywy. Mieszka, to uważaj. Masz długie skarpety?
Tak.
No, żeby cię tutaj nie poparzyły.
Tak.
Także zobaczcie, o takie pokrzywy rosną ogromne.
Mama, a widzisz jak?
I z każdej strony tu robimy.
My dziś, mama, ich zrywałyśmy.
Zrywałyście pokrzywy?
Mhm.
W rękawiczkach? Ach, no to dobrze.
I one
<laughs> Ale super pracek. Brawo. A gdzie twoja pomocnica?
siedzi i oddaje lekcję.
Lekcję teraz odrabia? Dobra, to może ja idę zrobić jakiś obiadek? Zrobię jakiś obiadek. O, dobrze, że to oderwałaś. No.
Dlaczego dobrze?
No dobrze, bo to jest śmietek. Daj, ja to wezmę, wyrzucę. To ty sobie tu pracuj, pięknie grabisz.
Zaraz i tak może mieć przerwę.
No, no to ja idę robię obiadek i później znowu wyjdziemy. Zobaczymy, jak tam tatusiowi idzie ten grill.
To ja teraz idę zobaczyć.
Dobra. Wzięłam się za obiad. Uwielbiam, jak mam gotowy już ryż. Proszę bardzo. Z wczoraj. Z wczoraj również są ziemniaki. Proszę bardzo, już mi się grzeje. A przedwczoraj robiłam kapustkę. I dzisiaj wszystkie rzeczy będziemy jeść. Przyprawiłam, leżały całą noc, także teraz taki misz masz jedzeniowy. Zanim wzięłabym się za ryż, wypłukanie ryżu, obranie ziemniaków i ugotowanie, to ojejku, zawsze, by, zawsze długo schodzi, a tak uwielbiam, jak zostanie coś z paru dni i wtedy robimy taki miks.
Taki miszmasz. Ja mam ziemniaki.
Bardzo lubię przeglądy tygodnia.
Ty masz ryż. Dziewczyny też mają ryż, mięsko i kapustkę. Mijusia, widzisz, co ty masz tutaj?
Mhm.
Kapustkę. Obiecałam dziewczynkom, że zrobię gorące mleko i biorę się już, słuchajcie, za gotowanie mleka, ale przypomniało mi się, że przecież ja mam ekspres i mogę im zrobić gorące, spienione mleczko. Mleczko i ciasteczko. Tak sobie wymyśliły dziewczyny, że chciałyby jakieś herbatniczki z gorącym mlekiem. A jak widzieliście, Mijuśka mega pracuś, Liluśka tam również do niej dołączyła. Idę dać pracusiom coś ciepłego. Mleko, ciasteczka gotowe. Zobaczcie. I tak pomagają cały czas nam w ogrodzie. Mijuśka, patrzcie, jak kopie. <laughs> Próbuje kopać. O, ale dziewuszki, należy mi się. Pracusie moje, rękawiczek nie macie. Nie potrzeba rękawiczek?
Nie, na razie nie.
Dziewczyny, mam tu dla was mleczko.
Ja chcę w tym.
Dla Mijusi w tym, bo tu jest mniej. Dla ciebie więcej jest mleczko.
Tu macie stół.
O, proszę, cieplutkie?
Mhm.
Jest też ciasteczko. Proszę bardzo, ciasteczko. Brudne rączki ja mam czyste. <laughs> Ty też masz, proszę bardzo. Taki gdzieś mieliśmy drugi. Muszę wam kupić, będziecie miały dwie szklane.
Ja właśnie chcę tak.
No, a ja zawsze w tym sobie robię kawkę i tatuś też. I też mieliśmy dwa i nie wiem, gdzie są. To ja jadę chyba teraz do sklepu.
Mm.
No, właśnie skończyło się mleko.
Ty nalałaś?
<laughs> Tyle nalałam, no. Skończyło się mleko i może coś na jutro chyba na obiad nie mamy.
Słodkiego.
Więc muszę coś ogarnąć też na...
Słodkiego jeszcze. No coś do sklepu, no bo nic nie ma w sklepie.
O, jeszcze słodkie! Coś do sklepu. Patrz, jak tam ptaszki sobie chodzą. O, i teraz lecą. Fru.
Ale co to w ogóle są za ptaki?
Takie gołębie, które mieszkają gdzieś. Tak jak u dziadka.
Ja, ja, ja.
Hmm, a zobaczcie. O, słyszycie, kto to? To tak zrobił.
Ta, ten
A nie ba...
Bażan.
Bażant! Mijuśka zamiast bażant to mówi bażan.
Bażan.
I przychodzi sobie do nas bażan. <laughs> Ostatnio też widzieliśmy bażana i trzy siostry.
Ja jak jechaliśmy na... Tak, ja jak jechaliśmy na balet, to widzieliśmy bażana kolorowego, co... I to cztery. Tak, co, co jest zawsze u, u nas na ogrodzie i jeszcze, jeszcze trzy inne.
Chyba jakieś siostry. Albo koleżanki.
Nie.
Bażanki.
Albo mieszkają razem.
Ale się zmieniła pogoda, zobaczcie.
Albo siostra i brat.
Jak się fajnie zrobiła. Dziewczyny gadają z chłopakami. Lilia, ty jeszcze w kurtce?
No idź się rozebrać. Baba. Chłopaki, co dzisiaj robiliście?
Jak się, jak się nie widzą, to proszę bardzo, to sobie gadają.
Awokado brzmi jak?
Tak, poproszę. Kończymy vloga kolacją.
I to jak?
Zobaczcie, jakie wypasione hot dogi, nawet cebulkę. Byłam w sklepie. Kupiłam prażoną. Ojej, nie pamiętam.
Ale ręki miał, ścisnę ci trochę.
Jadłam, wiesz co? Jak chodziłam do średniej szkoły, to cebulkę prażoną zawsze w hot dogach kupowało się z tych budek przy dworcu.
To obowiązkowo zielona cebula.
Jej, ale się tego jadło.
No ten, prażona cebula.
Nie ma, nie masz chyba takich budek tutaj, prawda?
Mało.
Są? Tak, słucham.
Ale są.
Super, cieszę się, że Wam smakują. Ale dziewczyny oczywiście spróbowały cebulki. Nie, nie, nie. Jeszcze do szkoły średniej muszą podrosnąć i dopiero smaki im się zmienią chyba. Ale wypasione. Mmm, ale ślinka mi leci. Trzymajcie się cieplutko, kochani. Pa!